Lego bohaterowie. Lego bohaterowie. Ocinek pierwszy. Nowi sojusznicy, starzy wrogowie. Pa, para, para, pa. Pff. Co to jest? Posąg pierwszy. Pomnik pierwszego bohatera. Czekajcie. Zaraz. Alberta Andercjusza. Trudno się czyta. Co ty jesteś? Nie czytałeś? <laughs> Teraz jesteś moim współbohaterem. Musimy właśnie wyzwolić moich przyjaciół z niewoli Billa, mojego najgorszego wroga. Okej. Chodź się, trzymaj za mną. Po drodze ci wyjaśnię. Psst. Co jest? Gargulec. Nie przejdziesz i się nie postawisz Billowi. Ja brwałem młotem. Portale, otwórzcie się. Ha, pudło. Uaa! Jak to jest twój nowy współbohater? Raczej nie, to już mam tornado zła. Łap go za włócznię. Uaa! Uaa! Teraz my go odesłajmy tam, gdzie się pojawi. Fłaf! Nie ma go. Ej, teraz mi wyjaśnisz? No pewnie. Tymczasem u świecie Billa. Przepraszam, mój panie, nie udało mi się. Jego nowy jest całkiem, jakby powiedzieć, sprytny. I to tyle? Myślałam, że stać cię na więcej, ale dam ci jedną szansę, no bo nie chcesz cały czas się wściekać. Dziękuję, panie, to jeszcze tam idę. U bohaterów. Dobra, jest całkiem nieźle. Au, jak idziesz? Co to jest? Kto to jest? <laughs> Cześć! Jack? Co ty robisz? Uciekł z więzienia Billa. On ich tam więzi, ale też uciekli. Ale musieli pójść w swoją stronę. Czy uciekli? No jasne. Jack? Tak, no to ja. Poznaj Jacka, Emmet z Hidden Side. A. Pff. Jeszcze ci mało? A wcale, że nie! Jeszcze musimy mu dać. Patrz na to. Co ty tak krzyczysz? Komórki? Patrz, to nie jest komórka. A tobie co? Nie, trochę za ciężki mam okno i nawet nie mogę. Cześć. Wybrańcu, coś zrób!
Pff, trz, ping. Spirala! Szerzę się! A nie! Ua! Szybko! Portal! A nie! Co to tylko wszędzie? Dobrze, wybrańcu. Tak, dobra, dobra, dobra. Pff, moja komórka! A! 5 minut później. Czy się to skończy, bo to jest nudne. Ładzia, dzia, dzia. Haha. Portal. Nie ma go. Udało nam się. Tymczasem u świecie Billa. Zawiodłeś się na mnie. Zawiodłem się na tobie, sorki, źle powiedziałem. Ale panie, spokojnie. Ale dam wam szansę, bo muszę mieć trochę jakby powiedzieć więcej złoczyńców niż bohaterów. Więc postaraj się. Dziękuję. Koniec.